Dziś na kanale TV Jurajska podaj łapę.
To już jest czwarta edycja tego wyjątkowego wydarzenia.
Dużo muzyki i dużo zabawy, a to wszystko po to, aby znaleźć nowy dom naszym czworonogom.
Będzie się działo, chodźcie z nami.
Chodźcie!
W tym odcinku pokażemy, jak pod Jurajską pomagaliśmy tym, którzy nie mogą prosić o pomoc. Będą smaczki, zabawki, mnóstwo radości. Porozmawiamy o wolontariacie i o adopcji. Nie zabraknie tańca, motocykli i wielkich serc pod sceną. A na finał koncerty, kulisy i wywiady z gwiazdami. Zostańcie z nami! Na taki dzień trzeba się dobrze przygotować. W Lee Cooperze, najstarszej europejskiej marce jeansowej, ogarnęliśmy stylówki i ruszyliśmy na wyjątkowe zakupy.
Ja już jestem tak podekscytowana dzisiejszym spotkaniem ze zwierzaczkami. Mam nadzieję, że wy też.
Pamiętajcie, że możecie je adoptować. Postanowiliśmy przygotować naszym kochanym czworonogom małe niespodzianki.
A ponieważ jest ich dużo, przyda się taka torba.
Wow!
Co, nie spodziewałeś się?
Oj nie. Także chodźmy do Kakadu.
Dobra, kosteczki muszą być chyba, co?
Tak?
No.
To ja ci powiem, że ja mam taki pomysł, bo są takie piłeczki, do których można wsadzić smaczki. I wtedy pieski po prostu uwielbiają to wydobywać.
Będą wyłap.
Tak.
Okej, fajne to jest.
Będą się tym bawić.
Chodźmy poszukać, bo musimy to mieć.
Chodźcie. Psy uwielbiają gryźć kapcie.
Ja mam taki większy. No tak, ej, nie zrozumiałam.
I to jest smaczek w kształcie kapcia. Psy uwielbiają takie sznurki i inne takie rzeczy, żeby się z nimi bawić i ciągnąć. Tak.
Pobawić, tak.
One to po prostu uwielbiają, więc taką kiełbasę może być to ciekawe.
Byłaby dobra, byłaby dobra.
Fuo, fuo, uderzyłem coś. Siu, siu.
Sushi z kaczką i rybą.
Okej.
Sushi z kaczką.
Sushi z kaczką, sushi z kurczakiem.
Myślę, że to mogłoby zasmakować.
Dobra, weźmy to.
To weźmy ze dwa.
Dobra.
Trochę tego jest.
Pierwsze zabawki mamy.
<laughs> Mamy, idziemy dalej.
Lecimy po następne.
O, fajny.
O, na przykład takie truskawy.
O, no też fajny. Ładnie wyglądają. Bierzemy.
Ale wiesz co lubią zwierzaczki uwielbiają takie.
Ojej. <laughs> Nie spodziewałam się.
Nie no, musimy kupić to.
Ale słodka.
Musimy to kupić.
Piłeczki, mam nadzieję, że to będzie lepsze niż ta gęś. Więc jest ich dużo, więc pewnie będą się bawić z nami fajnie. Więc ten kurczaczek tak miło na mnie patrzy. Mam nadzieję, że jakiemuś pieskowi się spodoba.
O, dobra, już ta torba trochę ciężka. Mamy już dużo rzeczy.
Ale zobaczmy jeszcze, co mamy w HalfPrice.
No dobra.
Chodźmy.
O!
Ja ci pomogę.
O!
To jest ich niemało, powiem wam.
Wow, cały ten... O, zobacz, frisbee.
O, to nam się przyda.
Będzie się rzucać, może będą łapać, aportować.
Spoko.
One jeszcze piszczą.
Ej, no fajne, bierzemy to.
Dobra, idealne.
O!
Wszystko mamy i lecimy do zwierzaków.
Chodź. Pomogę ci, no. Łatwo nie jest.
Chłodno się trochę zrobiło.
No nie powiem. Wiosna, ale zimno. O! Dzięki. To co, możemy już lecieć.
Jazda.
Popraw sobie. Op, teraz tak.
Na dzisiejszym evencie mamy bardzo fajną akcję, ponieważ możemy sobie wrzucić pieniążki do puszki, co wspiera schronisko, a my możemy wybrać jakiś ciekawy gadżet.
W ogóle zobaczcie, jest jaka kolejka. Częstochowianie wspierają.
Nie wiem, czy się tam dobijemy, ale chodźmy.
Spróbujmy. Słodki bryloczek.
Ale kubeczki.
Nie kupuj, adoptuj.
Kubeczki fajne. O, ale talia kart z kotem.
O, z pieskiem.
Zobaczcie.
Ty jesteś w ogóle team koty czy team psy?
Oba.
<laughs> Oba.
Zwierzęta to zwierzęta. No, jest.
Mamy to. Daj piąteczkę.
Na czym polega praca wolontariusza?
No, przede wszystkim na zaopiekowaniu się wszystkimi naszymi pieskami i kotkami, bo oczywiście też mamy koty pod opieką. Z psami wychodzimy na spacery, zajmujemy się nimi na wybiegach, bawimy się z nimi, przytulamy oczywiście i dajemy smaczki. No.
Sam fakt, że tutaj gdzieś mam możliwość pracy z tymi psiakami, mam taką moc sprawczą, że naprawdę czuję się, że coś robię, coś działam, a nie tylko siedzę przed telewizorem czy przed telefonem i się użalam nad tym, jaka to jest bieda, jakie to nie jest biedne, tylko realnie, namacalnie mam wpływ na to, co się z nimi dzieje, mogę im pomóc.
Ja wolontariuszem zostałem po stracie swojego psa i po prostu bardzo mi brakowało tego, że już nie miałem żadnego zwierzaka w domu, a też zawsze chciałem pomagać, pracować ze zwierzętami, ale nie udało się zostanie weterynarzem, więc postanowiłem pomóc w inny sposób.
Okej, a co najbardziej w tym lubisz?
Najbardziej lubię to, że dzięki pracy z jakimś psem i dzięki temu, że z nim wychodzimy, czegoś go nauczymy, socjalizujemy, ma większe szanse na zdobycie domu.
Znaczy, główną moją motywacją byciem wolontariuszem to jest pomoc tym zwierzętom, które jej po prostu potrzebują. Wychodzić z nimi, sprawiać, żeby one tego człowieka miały na co dzień. No i też przygotowujemy tutaj psy do takiej socjalizacji z człowiekiem, żeby po prostu w tych domach już się mogły odnaleźć.
A co w tym najbardziej lubisz?
Co najbardziej lubię? Ja uwielbiam bardzo długie spacery, z dużymi psami przede wszystkim, bo one potrzebują bardzo dużo ruchu, wbrew pozorom. To jest takie fajne, tak, że możemy iść daleko po prostu, nie licząc czasu. Te spacery trwają niekiedy godzinę i wracamy z takim pozytywnym nastawieniem, no i z myślą taką, że w końcu znajdą ten dom.
Także przychodźcie, wypełniajcie formularze i adoptujcie takie wspaniałe pieski.
Tyle radości.
Zwierzaki nakarmione, do puchy dane, to teraz pora na muzyczną rozrywkę.
Marzę o...
Marzę o tym, żeby z biegiem kariery dopisało zdrowie.
O szczęściu, zdrowiu psychicznym i o tym, aby rodzina i bliscy też mieli to samo.
Przed koncertem lubię sobie.
Odpocząć.
Porozmawiać ze znajomymi.
A po koncercie?
Odpocząć.
Pójść na pyszny obiad.
Jesteś team kot czy team pies?
Team psy.
Team pies. To masz pieska w domu?
Nie mam, ale wychowywałem się u babci i tam były psy, także była styczność z tymi zwierzętami.
Team pieski nie mógłbym mieć, zważywszy na tryb mojego życia, ale tak, koty mają troszkę szalony charakter.
O, Częstochowa kojarzy mi się z...
Z grom słów, że się Częstochowa.
Okej, dobre, to było dobre. A tutaj?
Ciężko znaleźć.
Czy piosenka VIP jest dedykowana konkretnej, wyjątkowej osobie, czy raczej to jest taki hymn dla każdej wyjątkowej osoby?
Nasze teksty pisze życie, także jest ona dedykowana, ale ta osoba wie, o kim jest ona.
Dobrze, rozumiem, że to jest tajemnica.
Tak.
Kto ma wiedzieć, ten wie.
Okej.
Tak zostawię to.
Już za chwilę, już za momencik takich szalonych dwóch chłopaków wystąpi. Mają taką piosenkę Baby, baby.
Marzę o...
Marzę o lepszym życiu.
Częstochowa kojarzy mi się?
Z Jasną Górą.
A jak nie z Jasną Górą?
To z Bogiem.
Team pies czy team kot?
Team Pieski zdecydowanie.
Jak ci w ogóle się podoba publiczność w Częstochowie?
Było naprawdę super i to był pierwszy plenerowy koncert w tym roku, tak jak mówiłem ze sceny.
Tak.
Super było zagrać dla was i publika była niesamowita. Niesamowita energia, moje serce na scenie dla ludzi i właśnie robię to po to, żeby móc się wymienić tą niesamowitą energią.
Gdybyś był zwierzakiem, to jakim?
Kiedyś miałem pewną wizję. Leciałem przez przestworza i przedzierałem się przez wymiary. Byłem potężnym kondorem. <laughs>
Powiedz mi, co w tej Bogocie?
Co w Bogocie? Wszystko w złocie.
Odwiedziłeś?
No byliśmy w Bogocie, tak, ale Eldorado nie odkryliśmy niestety.
Marzę o...
O tym, żeby spotkać się już z moimi dziećmi, bo wyjechaliśmy dzisiaj w południe i tak, marzę o tym, żeby już do nich wrócić.
Przed koncertem lubię sobie.
Posiedzieć w ciszy, czasami ludzie tego nie rozumieją, ale naprawdę to jest ten moment, kiedy gdzieś się zamykam. Całe życie tak było i tak mam, że średnio wtedy ze mną się da gadać.
Częstochowa mi się kojarzy z...
Częstochowa mi się kojarzy z drogą przejazdową, ale jednocześnie z pysznym, ale to naprawdę pysznym jedzeniem. Mam tutaj też kolegów i to mogę o tym powiedzieć, że parę nocy tutaj spędziłem, nie śpiąc, zwiedzałem to miasto.
Tak jest.
Bardzo, bardzo dobre wspomnienia.
Remix marzeń.
Chyba mogę to zdradzić. Myślę sobie, że po kilku latach wracam do utworu Chopina, bo mam taki utwór, który trochę remiksuję, trochę robię na nowo, trochę wywracam do góry i ta sesja trwa i trwa i co jakiś czas do niej wracam. Mam nadzieję, że w końcu skończę tą wersję.
Super, trzymamy kciuki. I ostatnie pytanie, jeżeli Gaja wygra Eurowizję, to?
Wow, to się będę cieszył, będę płakał ze szczęścia i będę podskakiwał pod sam sufit i trzymam kciuki za Gaję, za Justynę Steczkowską, tak.
Super, też trzymamy wszystkie kciuki razem. Dziękujemy jeszcze raz za pytanie.
Ściskam was!
Przed głównym występem zapytajmy jeszcze schronisko o to,
Co trzeba zrobić, żeby adoptować te wspaniałe zwierzątka?
Przede wszystkim najpierw zaczynamy od ankiety przedadopcyjnej.
Mhm.
Tam odpowiadamy na takie podstawowe pytania, jakie warunki mamy, żeby dać zwierzakowi dobry dom.
Mhm.
Później nasz inspektor kontaktuje się z taką osobą, która jest zainteresowana adopcją.
Jeszcze chwilkę, jeszcze momencik.
Mhm. Mhm.
Tutaj dokładnie omawiamy. Zapraszamy na spacery zapoznawcze z pieskami czy do zapoznania kotków.
Mhm.
Jeżeli taki zwierzak już się przekona do nowej osoby, do nowego właściciela przyszłego i wszystko jest w porządku, zaakceptujemy warunki, to dopiero umawiamy się na adopcję.
Mhm.
Pozostajemy w kontakcie z osobami, które adoptują, wszystko w trosce o zwierzęta i o to, żeby po prostu dobrać odpowiednio zwierzaka do warunków i do trybu życia takiej osoby, która chce adoptować.
Oczywiście. Mhm. Tutaj jeszcze od nas mały upominek od TV Jurajskiej. Mam nadzieję, że pieski będą zadowolone i szczęśliwe. Proszę bardzo, dziękujemy.
Marzę o?
Czasem marzę o ciszy.
Okej. Przed koncertem?
Staram się skupić.
A po koncercie?
Odpocząć.
Z czym ci się kojarzy Częstochowa?
Dobrą zabawą, ponieważ nie jest to pierwsza impreza, którą tutaj zagraliśmy i za każdym razem jak tu przyjeżdżamy, publiczność doskonale się bawi i bardzo głośno śpiewa.
Łzy smutku czy łzy radości?
Zdecydowanie łzy radości.
Gdzie teraz mieszka Agnieszka?
Nie mam bladego pojęcia, pewnie w Częstochowie też.
O, jestem jaka jestem. To jakieś trzy fakty o tobie.
Na pewno, że jestem bardzo rodzinna, jestem mamą, jestem żoną.
Team kot czy team pies?
Chyba bardziej team pies.
Jakim zwierzęciem byś chciała być?
Bardzo trudne pytanie, ale chciałabym być ptakiem, ponieważ bardzo lubię latać samolotem i chciałabym poczuć tą wolność w skrzydłach.
Czy lubisz występować na takich charytatywnych imprezach?
Bardzo, ponieważ niesamowicie ważne jest to, żeby pomagać i żeby wspierać tego rodzaju akcje. Na takiej imprezie to my zawsze podpisujemy się pod tym rękami i nogami i po prostu zgłaszamy się, że jesteśmy.
To był mocny początek plenerowych wydarzeń w Galerii Jurajskiej.
A już 17 maja koncert Organka oraz Miasteczko Zdrowia.
A od czerwca zaczynamy z letnimi koncertami Summer Festival. Bądźcie z nami.
Zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał i wbijajcie na sociale.
Dokładnie tak. A my co? Lecimy na afterparty.
Chodźmy.